Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i ch- zaczynam od tego momentu, ponieważ chciałam wam pokazać, jak się zmieniło yy, menu główne. Poprawię sobie mikrofon. Gotowe? Yy, I tak, i wczytaj grę. Yy, tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, pozmieniałam sobie, ogarnęłam sobie ekwipunek, co prawda nie mam za dużo miejsca, ale jest mi potrzebne tylko kilka drobiazgów, yy, ponieważ tak. Zostaw mi to, ponieważ postanowiłam nie robić sobie ze zbroi z Keirana, ponieważ u gościa znalazłam schemat na... już wam pokażę, że gdzie to jest. Czy, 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 czy. Na zbroję Draugra. Mam praktycznie wszystko, brakuje mi tylko trochę solidnego sukna. Podejrzewam, że jak wrócę się do niego za jakiś czas, to mi się znowu pojawi. I potrzebuję esencji i zbroi Drauga. Tutaj jest mnóstwo draugów, więc powinno być spoko z tym. I znalazłam solidny miecz ze srebrnego czerwonego meteorytu. Co prawda nasz miecz ma więcej dodatków w sobie, jak tu jesteście w stanie zauważyć, ale ten jest dużo potężniejszy. To o to w sumie chodzi. Bo zadaje po prostu więcej obrażeń, a te wszystkie e, podpalenia, odporności, krwawienia, te wszystkie dodatkowe obrażenia mogę sobie przecież z eliksirów i ostrzenia załatwić. To nie ma z tym problemu. E, I tak, i tutaj sobie możecie porównać zbroję Drauga z, z tą obecną. Nie porównam jej wam z tamtą zbroją z... Chociaż mam tutaj rozpisane, jak ta zbroja, widzicie, zbroja jest plus dwadzieścia pięć, to tamta zbroja z Keirana miała plus dziewięć, żywotność plus trzydzieści, obrażenia od... Yy, redukcja obrażeń od magii yy, pięć procent, odporność na podpalawienie, krwawienie i truciznę trzydzieści procent. To była zbroja z Keirana, a no... Przepraszam, szturchnęłam mikrofon. Widzicie, co ma ta zbroja, więc wiecie, wolę sobie jeszcze chwilkę poczekać. Ta zbroja nie jest taka zła, a zwyczajnie w świecie yy, wytrwamy sobie przez chwilę. Przy okazji, ponieważ yy, miałam dużo składników alchemicznych, yy, tutaj jak, jak widzicie mam ich troszkę już mniej. Się zastanawiam, czy ich nie posprzedawać wszystkich. Natomiast yy, ponieważ tak, tutaj Wilgę dziewięć, Gawron dziesięć, Jaskółkę jedenaście, Kot osiem. Ewentualnie bym mogła próbować zrobić jaskółki Gawrona jeszcze więcej, ale nie widzę sensu co do tego. Więc sobie polecimy dalej. Okej. Yy, czy, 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 czy.
Co by tu teraz zrobić? Chciałabym porobić zadania poboczne. To jest, wiem, zadanie główne. To też jest zadanie główne. Część zadania głównego. Część zadania głównego. Część zadania głównego. To nie jest zadanie główne. To też nie. Okej, zacznijmy sobie od tego, ponieważ jak chodziłam po obozie, żeby pozbierać z tych beczek jakieś solidne sukna, jakieś żelazo i tak dalej, i tak dalej, to miałam dwie scenki. Zacznijmy sobie od tej tutaj. Ten tutaj chłopek z tym wielkim mieczem, on właśnie teraz go wyciąga i zacznie nim machać. Gadał ze swoim ojcem, że coś tam o treningu i że jak się coś stanie temu, to temu staremu matka jajca urwie. E, więc się tym zajmiemy. Przy okazji zgarniemy tutaj ogłoszenia. Zlecenia zgnilce. Henselt znaczy nagrodę za wytępienie zgnilców w pobliżu obozowiska. Powód należy pozbyć się raz na zawsze metodą, którą za zleceniobiorca uzna za stosowną. Hmm. Weźmiemy sobie to. Wielki turniej na arenie. Z woli miłościwie nam panującego króla Henselta ogłaszam e, niniejsze rozpoczęcie zapisu do wielkiego turnieju z mieczu do żołnierska cnota. Przeto każdy, komu obecne jest wojenne rzemiosło, może zgłosić swoją kandydaturę. E, czyś swój, czy cudzoziemiec, chłop, czy białogłowa. Jeśli nie straszny ci widok własnej krwi na piasku, czekamy na ciebie przy arenie. Okej. Nagroda za informację o posiadaczu kwadratowych monet. Nie po to głowa, by na niej kaptur nosić. Długie włosy, krótki rozum. I nie każda głowa siła mądrą bywa, gdyż mądrej głowy włosy, yy, włos się nie trzyma. Tu goli i tam strzyże, yy, w obozie ciur. Sambor. A, fajne ogłoszenie. Okej, wielki turniej. Czy tylko jedno ogłoszenie było na zgnilce? Okej, zajmiemy się tym, ale to później. Chodźmy porozmawiać z tym żołnierzem.
Czemu się nie wdał w matkę? Czego ta moja diabelska krew musiała się w nim zachować?
Tak. Dowiedzmy się, o co chodzi. To jest właśnie ten ojciec. To ty?
A teraz da się zaszlachtować jak to prosie, a ja nic nie mogę zrobić.
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Mogę się przysiąść?
A, to ten.
A jakie ja mam prawo, żeby ci bronić zajęcia wolnego stołka?
Żadnego, ale możesz nie mieć ochoty na picie w moim towarzystwie.
A dlaczego ty masz ochotę napić się ze mną?
Lubię się napić w dobrej kompanii.
Nawet mnie nie znasz.
Dobrze ci z oczu patrzy. No to jak?
Rób co chcesz. Każdy robi jak mu się podoba. Mój syn na ten przykład postanowił umrzeć. Będzie się bił z Letande Awetem, znanym jako rzeźnik z Cidaris, znaczy już jest trupem.
Letande? Co to za jeden?
Morderca.
Na wojnie ich pełno.
Nie! Zabić wroga to nie to samo, co szlachtować swoich ziomków. A rzeźnik to lubi i jest w tym dobry. Najlepszy.
Będą się pojedynkować?
To ty nic nie wiesz? Siedzimy tu od tygodni. Nic się nie dzieje, a Henselt nie lubi, jak nic się nie dzieje. No to organizuje rozrywki.
Mówisz o turniejach rycerskich.
Wiem, o czym mówię. To nie turnieje, tylko ludzkie jatki, bo z tych pojedynków rzadko kto wychodzi o własnych siłach. Jak się w naszym oddziale dowiedzieli, że szósta kompania wystawia na arenę rzeźnika z Cidaris, nikt nie chciał się zgłosić. Ciągnęliśmy słomki. Padło na Svena.
Nie może się wycofać?
Może, ale nie chcę. Ma honor szczeniak. Prosiłem, błagałem, ale mój syn jest uparty. Na co trupowi honor?
A gdybym pomógł?
Co to za pytanie?
Mógłbym na ciebie liczyć?
Jeżeli ocalisz mojego syna, nie będzie takiej rzeczy, której dla ciebie nie zrobię.
Rzekłeś. Gdzie znajdę Svena?
Ćwiczy przed kantyną koło namiotu zaciężnych. Ciężko go przeoczyć. Czego on poszedł we mnie? Uparty.
Okej. Zapowiada się całkiem ciekawy, ciekawe zadanie. Zróbmy je sobie.
Ty jesteś Sven?
A kto pyta?
Ktoś, kto może uratować twoją żyć.
Wynoś się!
Nie strugaj mi tu bohatera.
Skąd mnie znasz?
Rozmawiałem z twoim ojcem.
Opowiedział ci smutną historyjkę o biednym Svenie i postanowiłeś mnie uratować?
Nie jestem błędnym rycerzem, a ty nie jesteś piękną księżniczką. Obiecałem twojemu ojcu, że ci pomogę.
To idź i go przeproś, żeś go oszukał.
Jak cię zabiją, poczujesz się lepiej?
Jak stchórzę, poczuję się gorzej.
Nie namawiam cię do tchórzostwa.
Co chcesz zrobić? Wysłać rzeźnika z pilną misją rozdziewiczenia dziewicy z Aedirn?
Będziemy walczyć parami. Dzięki temu twój honor pozostanie nieskalany jak płatek dwunastoletniej mniszki.
Dlaczego mi pomagasz?
Nie lubię się tłumaczyć. No dobra, teraz pomachaj jeszcze mieczem. Obu nam się to przyda.
Okej, mamy teraz gościa iść wyzwać do walki, tak? Zapiszę.
Jak tam?
To ty? Nie, nie, to nie ty.
Strach trochę przeciw świętej ruszać.
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
A jeśli ona naprawdę namaszczona przez bogów dziewica?
Niech cię głowa nie boli. Wiedźmin wszystkiemu zaradzi.
Jesteś ty? Nie. To ty.
Szukam Letanda Aweta, zwanego rzeźnikiem z Cidaris.
Czego chcesz?
Przepraszam.
Zmierzyć się z tobą.
Toś dziwny, bo wszyscy srają po gaciach, jak tylko wyciągam moją wykałaczkę.
Powiadają, że w walce dorównujesz Wiedźminom.
Łgają. Jestem lepszy.
Zobaczymy.
Będziesz musiał poczekać. Mam już umówioną walkę.
Możemy pojedynkować się parami. Widzę tu kwiat rycerstwa Kaedwen. Na pewno nie zabraknie chętnych.
Jestem Edwin Leistam, Płatkiem zwany. Jeśli Letande pozwoli, z chęcią stanę u jego boku.
Czemu płatkiem cię zwą? Niepotrzebny mi jebaka zrywający płatki łódką.
Czynisz mi wielki afront, Letande. Zyskałem taki przydomek, bo upodobałem sobie wkładać płatki kwiatów w usta zabitych wrogów.
Skoro chcesz coś wetknąć Wiedźminowi, to się dogadamy.
Patrz, znowu wychodzi na to, że będziemy rzezać wiewiórki.
Dziwisz się? Maczają palce w każdej rebelii, w każdej złej sprawie.
Okej. Co tak te Odrin woła?
Znasz mnie, ja nie mam.
Czy to kura jakaś? Znaczy jak cip, cip, cip to kura jakaś, ale Odrin to raczej dla świni imię. Nie wiem, pijany jest, mogą mu się coś pochrzanić. Chodź, Sven.
I co? Zgodził się?
Mhm.
Kurwi syn, co?
Jakich mało. Gotów?
Mhm.
Muszę się przygotować?
Daj mi chwilę.
Nie. Nie.
Gotów?
Chodźmy po nich.
Jestem gotów. Już sobie zapisałam przed walką.
Najjaśniejszy królu, szlachetni panowie, żołnierze! Za chwilę na arenie zmierzą się sławetny Letande Awet, zwany rzeźnikiem z Cidaris, u którego boku stanie znamienity Edwin Płatek Leistam. Ich przeciwnikami będą Sven skądś tam i Geralt z Rivii, Wiedźmin. Poczynajcie i niech bogowie sprzyjają zwycięzcom!
Ło, chuj! Mocny jest. Czy wolno mi używać znaków? Odsuń się!
Co?
Sven jak na razie radzi sobie lepiej ode mnie. No, chodź. Spodziewałam się tego, że przynajmniej raz umrę w tej walce. Facet jest naprawdę silny.
Najjaśniejszy królu, szlachetni panowie, żołnierze!
Mogę go przeklikać? Nie mogę go przeklikać, cholera.
Za chwilę na arenie zmierzą się sławetny Letande Awet, zwany rzeźnikiem z Cidaris, u którego boku stanie znamienity Edwin Płatek Leistam.
Escape'em też nie podziała.
Ich przeciwnikami będą Sven skądś tam i Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Skądś tam? <laughs>
Poczynajcie i niech bogowie sprzyjają zwycięzcom.
Powiem szczerze,
Tak właśnie powinno być.
powiem szczerze, yy, że
To mi wytłumaczy, o co chodzi.
normalny poziom trudności nie jest taki zwykły i prosty, ale to właśnie fajnie. Okej, muszę się wycofać. Bum. Powiem wam, że ojeju! Kurwa! Tak mało brakowało. Powiem wam, że po walce Leto i nauczeniu się tego, że najlepiej jest po prostu ardem go i ucieczka, ardem go i ucieczka. Yy...
Najjaśniejszy królu, szlachetni panowie, żołnierze!
Kurwa. Yy, po nauczeniu się tego, to jest o wiele łatwiej walczyć ze wszystkimi przeciwnikami.
Za chwilę na arenie zmierzą się sławetny Letande Awet, zwany rzeźnikiem z Cidaris, u którego boku stanie znamienity Edwin Płatek Leistam.
Wiecie.
Ich przeciwnikami będą Sven skądś tam i Geralt z Rivii, Wiedźmin. Poczynajcie i niech bogowie sprzyjają zwycięzcom.
No, odbij się.
Nareszcie!
Okej. Dobra.
Nareszcie!
Okej, okej, już prawie go mam.
Dobra. On nie jest nawet w połowie tak dobry jak tamten rzeźnik.
Wiwat zwycięzcy! Chwała pokonanym! Nagrodą w dzisiejszym pojedynku był tytuł szlachecki. Miłościwie nam panujący król Henselt wspaniałomyślnie obdarzy nim młodego Svena. Ceremonia nadania herbu odbędzie się za kilka godzin. O następnych pojedynkach powiadomią królewscy heroldowie. Niech żyje Henselt, król Kaedwen!
Świetnie. Nie mogę z nim gadać, nie? Nie mogę. Ale super. Fajnie się walczyło. Co prawda to było łatwiejsze niż podejrzewałam. Wystarczyło się trochę skupić. Ale...
Dziękuję. Ocaliłeś mój honor.
Ocalił raczej twój zakuty łeb.
Jestem teraz rycerzem. Sam król ma mnie pasować.
Urodziłeś się w chlewie, gdzie twoją matkę dopadły bóle osiemnaście wiosen temu. I nic tego nie zmieni. Wiedźminie, powiedziałem, że możesz żądać czego chcesz, a moje słowo nie jest gorsze od słowa szlachcica.
Jednak nie za darmo żeś mi pomagał.
Wszystko ma swoją cenę.
Czego chcesz?
Informacje o ludziach, którzy noszą kwadratowe monety.
Ojcze!
Milcz! Po co ci ta wiedza?
Muszę się dowiedzieć, o co chodzi.
To długa historia.
Mam czas.
Zaczęło się jeszcze przed Wiktorią Breneńską, gdy rozebraliśmy Aedirn do spółki z Nilfgaardem. Wstyd był na cały świat.
Co to ma wspólnego z monetami?
Wszyscy chcieli lać czarnych, a nie się z nimi bratać. Grupa oficerów zawiązała spisek. Znakiem były te monety. Nie wiadomo, kto założył pierwszą komórkę spiskowców. W każdym razie ziarno intrygi trafiło na dobry grunt i szybko wykiełkowało. Potem była Brenna i wszystko przycichło. Spiskowcy sami nie wiedzieli, czego chcą, ale ostatnio znów ich przybyło.
Henselt znów kuma się z Nilfgaardem?
Kto tam wie, ale przyjął tego zasuszonego starca i spędza z nim czas na rozmowach. Ten spisek... Chłopcy zawsze chcieli tylko, żeby się czarni nie mieszali w nasze sprawy. Nic więcej.
Sporo wiesz. Masz monetę?
Jestem już stary i wiem, że kto zyskuje władzę, traci serce. Dlatego nie mnie zdejmować korony jednym i nakładać innym. Ale mój syn jeszcze wierzy w sprawiedliwych monarchów. Po co ci ta wiedza?
Nie mogę powiedzieć.
Ty też nic nie mów!
Słowo starego żołnierza to nie wiecheć siana, którym można sobie żyć podetrzeć.
Nie przyłożę do tego ręki.
Idź do burdelu Madame Karol i poproś o świszczącą Zosię. Madame zaprowadzi cię do jej namiotu i zostawi was samych. Zosia wtedy zapyta, czego sobie życzysz. Odpowiedz, że chcesz, by jej uśmiech rozwarł dla ciebie bramy raju. Jesteśmy kwita?
Tak.
I uważaj na Vinsona Trauta. Może się ukrywać ze spiskowcami. Jest bardzo niebezpieczny.
Detmold go szuka. Przez niego wszyscy możemy posmakować katowskiego topora. Jeśli ta gnida wpadnie w ręce czarodzieja, wyda wszystkich, byle tylko żyć uratować.
Będę uważał.
Traut nosi magiczny pancerz. Nawet dla ciebie może się okazać trudnym przeciwnikiem.
Okej. Teoria spisku. Tak, yy, przenieś, przerzuciło nas od razu do głównego zadania. Chodźmy porozmawiać teraz z tym.
Wiedźminie, król jest pod wrażeniem twoich umiejętności i kazał zorganizować turniej.
Tak. Jak tak dalej pójdzie, wyrżnie całą swoją armię, zanim ruszy na Aedirn.
Tym razem chodzi o turniej rycerski, a nie zarzynanie się ku uciesze gawiedzi. Król przewidział duże nagrody. Jeżeli jesteś zainteresowany, będę czekał przy arenie.
Okej. Będziemy musieli ogarniać turniej. Dobra, ale w tym miejscu, zanim sobie pójdziemy dalej, podziękuję wam za uwagę, ponieważ już mam dwadzieścia minut, tego nie, nawet nie zauważyłam. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie!